Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z Richard Burns Rally i chciałbyś nauczyć się jeździć, albo po prostu szukasz społeczności, w której mógłbyś wspólnie porajdować, zapraszam na mojego Discorda. Link znajdziesz w opisie. Cześć, z tej strony FRix i dzisiaj przejedziemy się po raz pierwszy przez nowy odcinek El Condor, który zawitał do RBR-a. Z tego co widziałem, jest bardzo ładny i to jest mój pierwszy przejazd przez ten odcinek, także przejedziemy sobie go w takim mocno dziadkowym tempie,
3, 2, 1, go. 5 right.
ale chcę po prostu zobaczyć co i jak.
Hairpin right, long, 70.
Jak widzimy, frekwencja na tym odcinku dopisuje. Ten odcinek ma tylko 10 km.
5 right.
Mówię tylko, bo z tego co pamiętam w grze EA wrc, gdzie ten odcinek chyba też jest, albo...
5 left, long, 50.
Dobrze pamiętam.
5 left, crest, 5 right, 100.
Na pewno w grach wrc ten odcinek jest. To z tego co pamiętam, tam jest sporo dłuższy i miałem nadzieję, że będziemy mieli kolejny kilkunastokilometrowy
Hairpin right, long. Hairpin left, long, don't cut.
odcinek, no ale 9,7 zawsze jest lepsze niż 0, tym bardziej jeżeli ten odcinek jest naprawdę, naprawdę ciekawy, bo szczerze mówiąc te odcinki w górach Argentyny naprawdę przypominają dosłownie inną planetę.
7 right. 7 left, 120. Hairpin right, double tightens, 40.
Z tymi wszystkimi zmianami, wiecie, poziomów, tak naprawdę krajobrazem, który nie przypomina żadnego innego na powierzchni Ziemi.
Hairpin left, long. Hairpin right, long, 50.
Aż ciężko uwierzyć, że taka droga faktycznie gdzieś istnieje, a nie, że została stworzona tylko na potrzeby gry rajdowej.
5 left. Tightens.
Pamiętam, że
5 right, 60.
jak wyszedł trailer do tego odcinka, to z pierwszych screenów zastanawiałem się, czy to jest RBR, czy to nie jest Gran Turismo, bo w Gran Turismo <clears throat> mieliście podobne takie szutrowe trasy właśnie, które wyglądały jak nic realistycznego.
6 left over crest, 70. 6 left, 70. 7 right. 7 left, 100. Hairpin right, double tightens, 100.
Ale tak jak mówię, to taka droga podobno gdzieś istnieje w Argentynie.
Hairpin left, long.
Ja osobiście czekam, aż przejadę przez ten charakterystyczny mostek na El Condorze.
Caution, 4 right, tightens, 3 right. Hairpin left, double tightens. 4 right, long. 3 left.
6 right. 6 left, 70.
Niesamowicie musi się jechać El Condor w VR-ze.
Over crest, 6 right, 70. Caution over crest, 6 right, 100.
Wtedy jeszcze lepiej widać te różnice poziomów.
Hairpin right, double tightens, 100.
Góra, dół. Całe. O właśnie. Mamy ten charakterystyczny mostek.
3 left. Bridge narrows, 5 left.
Ha. O, i taki kolejny.
3 left, 70. Hairpin right, long. Hairpin left, don't cut.
Też w tym ostatnim update'cie została dodana Legazpi Gabiria Winter. I temu odcinkowi, myślę, przyjrzę się w następnej kolejności, ponieważ na tamtym odcinku, nie wiem czy wiecie, ale po raz pierwszy w RBR-ze pojawiła się nawierzchnia,
4 right, 3 left, 3 right, 4 left, don't cut, tightens, 3 left, 3 right, 4 left,
tak zwany czarny lód,
bridge narrows, 5 right, 3 left, 60.
czyli jest taki zamarznięty asfalt, po którym nie do końca widać, że jest bardzo, bardzo śliski i on bardzo często łapie kierowców, szczególnie właśnie podczas rajdu Monte Carlo.
Caution bridge narrows, 3 right long, hairpin left,
I nie mieliśmy jeszcze okazji się po czarnym lodzie przejechać w RBR-ze i ten odcinek Legazpi Gabiria, no, który był i w sumie jest nadal pewnego rodzaju benchmarkiem dla nowych odcinków, że ten odcinek przesunął graficznie i w ogóle co jest możliwe podczas tworzenia odcinka w RBR-ze.
5 right, 4 left, caution 3 right, bridge narrows, 70, 6 right, 6 left, long, tightens, 4 left, hairpin right, double tightens, 30,
No i jestem bardzo, bardzo zadowolony,
6 left, 4 right, hairpin left, double tightens, don't cut,
że pan KD Żabek i spółka zrobili to ponownie.
5 left,
Jestem ciekaw, w którym momencie ten Kondor się skończy. Czy będziemy mieli tutaj taki jakby wyjazd z tych wąwozów na bardziej otwartą przestrzeń.
6 left, hairpin right, double tightens, 50,
Ale zobaczymy. I chyba w tym najnowszym update'cie zmienili kolor zegarków.
5 left, don't cut, 5 right, hairpin left, don't cut, 100,
Znaczy kolor zegarka w Peugeotie 106, bo poprzedni był pomarańczowy, teraz jest żółty. Jak widzicie, jest 12:28. I w tym tygodniu mój uniwersytet zarządził, że mamy zajęcia zdalne.
hairpin right, 60,
I następne zajęcie mam o 13:15, więc pomyślałem sobie, a czemu się kondorem nie przejechać?
4 right, 5 left, 7 right. Over crest, 5 left, long.
Jako że od zawsze lubiłem ptaszki.
Caution bridge narrows.
<laughs>
3 left.
Czy kondor to to samo co sęp? Chyba nie. Chyba sęp to jest, jeżeli dobrze pamiętam, Ameryka Północna?
7 right. Tightens, 4 right.
Wydaje mi się, że sęp i kondor to nie to samo.
5 left, 100.
Kondor jest chyba większy.
5 right, long.
Możecie napisać w komentarzach, jeżeli mamy też jakichś specjalistów od ptaszków.
4 left, don't cut, 70.
Ale wydaje mi się, że
6 right.
kondor jest większy od sępa.
5 left, long, 60.
I nie wiem, czy wiecie, z tego co pamiętam, istniał taki w sumie typ, gatunek kondora.
6 right.
A właśnie, teraz zmieniła się troszeczkę sceneria.
5 left, cut, 70.
Istniał taki gatunek kondora jak Argentavis i on był ogromny.
7 left, 250.
Możecie sobie wpisać w Google. On istniał jakieś tam kilka milionów lat temu. Niestety wyginął, jak wszystkie cool zwierzęta.
Caution, 3 right.
Mają tendencję do tego,
5 left, long.
że mają tę tendencję do jak się nazywa ten proces? Do wyginiania?
6 right.
Nie, chyba nie. No.
5 left.
To tak a propos, wiecie, El Condor.
Over crest, 100.
No. Ornitologia z Frixem.
6 right, 7.
No, czyli tutaj mamy ten taki bardziej otwarty kawałek.
6 right. 5 left, 200.
To mi się podoba. Dzięki temu ten odcinek zyskuje jakiś taki drugie dno.
Caution, hairpin right, don't cut.
Że nie jest, wiecie, nie jest jednostajne.
7 left, over crest, 100. 6 left.
I tu się kończy. No, no. Myślę, że ten odcinek jak najbardziej będzie miał miejsce w jakimś przyszłym rajdzie FRix Rally Series. Oczywiście nie rajdzie umiejscowionym w Polsce, ale coś się wymyśli. Także dzięki, to był El Condor, czołgiem i do usłyszenia.